Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus powiedział do tłumów: Z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy nasienie kiełkuje i rośnie, a on sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon. Najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. A gdy stan zboża na to pozwala, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. Mówił jeszcze: Z czym porównamy Królestwo Boże lub w jakiej przypowieści je przedstawimy? Jest ono jak ziarnko gorczycy, gdy się je wsiewa w ziemię. Jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi, lecz wsiane wyrasta i staje się większe od, od innych jarzyn. Wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki powietrzne gnieżdżą się w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach głosił im naukę, o ile mogli ją zrozumieć, a bez przypowieści nie przemawiał do nich. Osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom. Kolejna Ewangelia, która mówi nam o tym, jak wzrasta Królestwo Boże. Królestwo Boże porównane do rośliny, która wzrasta w ten sposób, że nie dostrzegamy własnymi oczyma tego wzrostu. Dzieje się to powoli, a mimo to, kiedy przychodzimy, za każdym razem możemy być świadkami tego, że roślina, która wyrastała z jakiegoś małego nasienia, staje się coraz większa. Wprawdzie możemy wszystko obliczyć, zwłaszcza dzisiaj, w jaki sposób wzrasta roślina, jak szybko to następuje, chociaż nie widzimy tego gołym okiem. Również wzrost Królestwa Bożego też moglibyśmy przedstawić w statystykach, ile osób przyjęło wiarę, ile zostało ochrzczonych, ile odeszło od Kościoła. Czy jednak dajemy wtedy miejsce w tym Kościele, w tej wspólnocie Panu Bogu? Czy może niezbyt, nie nazbyt dużo chcemy zamknąć w liczbach, zamiast też otworzyć się na działanie Pana Boga w naszym życiu?
To właśnie może w naszych sercach Pan Bóg działa i umacnia nas do dodawania świadectwa o Nim w ten sposób, żeby Jego Królestwo wzrastało. Czy jednak otwieramy się na Bożą łaskę, która chce przemieniać nasze serca, a przez to przemieniać też świat, który nas otacza?